Siemanko czołem. Kupiłem sobie do tego dyliżansu, słuchajcie, takie urządzenie. Odbija się światło, może wyłączę lampę. Urządzenie Battery Monitor BM2. To jest urządzenie takie, które monitoruje stan akumulatora. Co prawda, no, uważam, że lepiej byłoby to na zimę sobie montować. Zima się już kończy, ale ja kupiłem to dopiero teraz na AliExpress. Koszt, ja zapłaciłem, normalnie są około 60 zł, ale gdzieś tam na jakiejś obniżce udało mi się to kupić około 30 zł. Także bardzo tanio. Słuchajcie, urządzenie działa na telefonie, pobieramy sobie aplikację na telefon i łączy nam się z telefonem za pomocą Bluetootha. Także nie trzeba przekręcać stacyjki ani nic. Normalnie jak podchodzicie sobie do samochodu, Bluetooth macie włączony w telefonie. Jak tylko wam wykryje ten telefon, od razu się połączy i można sobie sprawdzić stan tego akumulatora. Już wam pokażę, o co chodzi. Myśmy to już testowali chwileczkę. Szymon tu pobrał sobie tą aplikację. No i tak. Aha, jeszcze się nie połączył. Wcześniej tam na początku wybieracie sobie, jaki to jest akumulator, czy to jest AGM, czy kwasiak, czy jakiś inny. On sobie to już zapamiętuje. I tak, pokazuje aktualne napięcie 12,27, niskie napięcie. 50% to jest stan naładowania tego akumulatora, więc no, nie jest najlepiej w tym momencie, ale też auto długo stało. I teraz tak, można sobie robić test rozruchu. Ostatnie napięcie rozruchu było 9,10. To może sobie zrobimy tutaj taki test. Przełącz tutaj na test napięcia. I teraz spróbuj odpalić. 8,85. No to słabo, słabo. Co, pokazuję aktualne ładowanie 14,39, czyli mamy OK. Jeszcze możemy sobie zrobić test ładowania. Uruchom silnik, włącz klimatyzację, to włączaj. Światła. Testuję.
14,50 na biegu jałowym, 14,13. No akurat nie dodawaliśmy gazu, dodaj trochę gazu i powtórz test. Zobaczymy, czy coś się zmieni. Dodaj gazu. No nie będziemy tu dawać wysokich obrotów, bo silnik jest zimny, ale odrobinkę tam. Niecałe 2000. No i teraz już jest na biegu jałowym 14-16, na wysokich obrotach 14-27. Klima, światła, wszystko powłączane. Także myślę, że przyda się to urządzenie. Ja sobie już zostawię je w samochodzie. Co prawda nie wiem, czy według instrukcji niby napisane jest, że posiada jakieś zabezpieczenie w środku. Ja sobie chyba dołożę jeszcze jakiś tutaj bezpiecznik na początku tego przewodu, tak dla bezpieczeństwa. I myślę, że okej. Za te pieniążki myślę, na pewno się przyda, szczególnie zimą. Także trzymajcie się. Na razie.